Wibracja w Twoim ciele to jest temat, w którym możemy podyskutować na wiele różnych sposobów i to, że to jest jedyna rzecz, którą masz zawsze pod ręką i masz do powiedzenia zawsze bardzo dużo na temat swojego życia, swojego ciała, polityki i wszystkich innych przekonań, które kiedykolwiek i gdziekolwiek udało Ci się zyskać doświadczenie. Lub po prostu ktoś coś powiedział Tobie, a Ty przyjąłeś czy przyjęłaś to jako pewnik. Jeżeli chodzi o samo ciało i naszą wibrację, to jeżeli coś Cię boli, w szczególności jak ciało jest rozdrgane, jak po prostu woda w jeziorze, jak się kamień wrzuci, to możemy zrobić właśnie to samo w naszym ciele, aby uspokoić, tak jak została wzburzona woda, tak samo można ją uspokoić i dzięki temu przez to nasze ciało zacznie wracać do konsensusu, czyli do naszej równowagi. I jak możemy to zrobić? Możemy to zrobić na parę różnych sposobów i nie ma to znaczenia, czy będziesz robić to w takiej czy innej formie, w tym czy w tamtym miejscu nie musisz mieć specjalnych uprawnień czy czegokolwiek innego, ponieważ ty będziesz pracować własnym głosem. Jakkolwiek to nie brzmi, nie będziesz musiał nagrywać, śpiewać i tym podobne rzeczy robić. Wystarczy, że będziesz mógł czy mogła usiąść i zacząć pracę z własnym głosem. I to nie chodzi o to, aby później nagrywać podcasty czy cokolwiek innego, jakieś filmy, czy nie będziesz musiała niczego robić takiego. Na czym rzecz polega? Chodzi o to, że nasze ciało cały czas drga. Jakkolwiek nie będziesz zaprzeczać temu, cały czas masz jakieś myśli, masz jakieś przekonania, bije twoje serce, które też wzbudza falę elektromagnetyczno-informacyjną, która rezonuje ze wszystkimi komórkami, tak? I serce również daje impulsy elektromagnetyczne do układu nerwowego, który po prostu powoduje, że żelazo w naszych żyłach jest przyciągane i odpychane, żeby mogła krew krążyć po naszym ciele.
Do meritum, tak, do sedna, czyli już znasz podstawy i zaczynamy od tego, aby nasze ciało wzbudzić w rezonans, tak jak właśnie wrzuca się czy bryłkę czegoś do herbaty, tak, i rusza się ta woda, czy wrzucamy kamień do jeziora, to robimy dokładnie to samo. Najfajniejszą rzeczą, jaką możesz dla siebie zrobić, to jest właśnie mówienie o sobie dobrze. Z jednej strony oczywiście. Nie polemizuję z tym, że ten czas, kiedy ty chcesz wzbudzić tą wibrację, będziesz musiała czy musiała poświęcić troszeczkę więcej czasu, ponieważ nie zawsze będzie to adekwatnie proste dla ciebie, ponieważ w niektórych momentach jest to trudne, dosłownie trudne, z uwagi na to, że nie wiemy, jak zacząć, nie wiemy, co zrobić i to zaczynamy. Na pewno słyszałeś, słyszałaś takie coś jak OM. Tak, jest to taka zgłoska mówiona, że to jest namiastka Stwórcy, Boga, żeby na tym się skupiać i właśnie omować sobie. To nie jest, znaczy to jest i nie do końca jest prawdą. Jest prawdą, że to działa i w ogóle, ale niekoniecznie trzeba robić to w taki sposób, że tylko om działa, a inne rzeczy nie działają. To jest kwestia, że wszystko inne też działa. Zaraz Ci to udowodnię. Bo na czym mówienie om polega? Właśnie na wzbudzeniu nas w naszym ciele takiej wibracji, która będzie rezonować przez całe ciało. Nie tylko om, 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 om i tylko gardłowo to wypowiadać, tylko właśnie chodzi o wypowiadanie tego bardzo głęboko. Czyli om. Kwestia jest taka, żeby drganie z krtani wzbudzało całą wibrację w ciele, w płucach, w żołądku, w jelitach i żeby przechodził dreszcz po całym ciele. Ale jeżeli nie lubisz takiej zgłoski jak om, zawsze możesz nucić, mruczeć swoją ulubioną piosenkę. Melodię, jakkolwiek sobie nie będziesz tego wyobrażać, to to będzie na ciebie wpływać, będzie dla ciebie działać.
Na czym rzecz generalnie polega? Jak wzbudzasz wibracje typu masz wannę, masz miednicę, garczek i włożysz rękę i zaczniesz po prostu potrząsać tą ręką w wodzie, to taka właśnie wibracja musi rozchodzić się po całym twoim ciele. Nie chodzi, żeby była taka poszarpana, ale chodzi o to, żeby w ogóle została wzbudzona cała wibracja w twoim ciele. To jest takie, bym powiedział, słowo wstępu. Możesz robić to w różny sposób. Ja na przykład bezpośrednio robię dla siebie coś takiego. Przykładowo wczoraj czuję, że coś się dzieje z ciałem i ono cały czas drży. Drżenie, taki niepokój w mięśniach, bo to nie chodzi o głowę, tylko chodzi o mięśnie, powodują, że nie można usnąć. I ja sobie takie mruczenie robiłem, nie omowałem, tylko wzbudzałem po prostu takie wibracje. Po prostu głęboki wdech i możesz otwierać usta przy tym. Możesz nie otwierać. Kwestia jest po prostu, żebyś czuła tą wibrację w ciele, że to się tak ładnie rozchodzi po całym ciele i skupiasz się tylko na głosie twojego mruczenia i dzięki temu będziesz mógł, mogła zrobić więcej dla siebie. Jeżeli chcesz powtarzać, to zapraszam Cię, ponieważ to da Tobie więcej komfortu, aczkolwiek wystarczy nam minuta, dwie, pięć i zrobimy przerwę. <clears throat> Dlaczego? Ponieważ od razu możesz zaobserwować to, że dzieje się to w taki, a nie inny sposób, że ciało się układa, rozluźnia, mięśnie odpuszczają i dzięki temu całe twoje ciało będzie reagować zupełnie inaczej na to, co mówisz, na to, co robisz i na to, co generalnie się odbywa w twoim ciele. Dlaczego to jest bardzo ważną rzeczą? Ponieważ dzięki temu twoje ciało, twój umysł i twoja dusza będą współpracować, ponieważ tylko dwa narządy w twoim ciele mają możliwość oddawania wibracji. Dobrze, niech będzie trzy, ponieważ pierwszym jest serce, drugim jest Twoja krtań. A trzecim to są fale elektroinformacyjno-naukowe, <laughs> czyli myśli w mózgu, tak? Ale wszystko bez serca nie ma prądu. A my działamy na prądzie stałym, dlatego jak komuś czasami podajesz rękę albo dotykasz samochodu czy klamki, to przeskakuje iskra, dlatego że nie jesteśmy uziemieni albo mamy za duży ten potencjał, który wytworzyło nasze serce i dlatego też w niektórych momentach robią się różne problemy zdrowotne z uwagi na zbyt dużą ilość prądu. Bez uziemienia nie jesteśmy w stanie tego oddać. Dlatego wybierz sobie albo swoją zgłoskę, albo możesz wybrać OM, możesz wybrać sobie ulubioną melodię, piosenkę i zaczynamy. Czyli możesz mówić OM. Tylko wczuj się w to, co właśnie robimy. Czyli nie rób tego po prostu, żeby odhaczyć, tylko zawsze rób w taki sposób, aby to dawało tobie ten głębszy sens, tą głębszą zawsze ten powód taki, dzięki któremu będziesz mógł, mogła zawładnąć całym twoim ciałem. Niech ta tafla twojego jeziora zostanie wzburzona przez twoją falę głosu, dźwięku, dzięki której będziesz mógł, mogła działać skuteczniej. Om. Poczuj, jak fale z twojej krtani przechodzą przez płuca i rezonują z twoimi narządami wewnętrznymi, tak? Czyli doładowują serce, doładowują wątrobę czy jelita i działają jak właśnie taka membrana, która <laughs> w bębnie po prostu cały czas dźwięczy, albo możesz wyobrazić sobie to też jako dzwon, który ten dźwięk roznosi po całym twoim ciele, tak? Czyli tak jak jest uderzenie dzwonu w kościele i on jest słyszany na ileś tam kilometrów, w zależności od wielkości, to nawet do 2 kilometrów go słychać, może nawet trochę więcej, bo on rozchodzi się w tej częstotliwości, którą my słyszymy i możemy odbierać to. Jeżeli to możesz wykonać, to jesteś wygraną osobą. Także zawsze skupiaj się nie, żeby odhaczyć na mruczenie, tylko żeby wczuć się, czy to będzie pół minuty, czy to będzie 5 oddechów, tak, czy to będzie 5 minut, to zawsze daj sobie czas, nie musisz nic więcej robić. Wystarczy, że zrobisz to dla siebie raz dziennie, przed snem, powiesz: ja jestem w pełnej wibracji, boskiej wibracji, boskiej świadomości i zrób sobie właśnie om. Wczuj się w te wibracje i miej najlepszą rzecz, jaką możesz mieć, czyli pokój wewnętrzny i to, co chcesz. Także miłego dnia i do usłyszenia.